VI kolejka Top Liga Masters. Przede mną Dominik Skupski z zespołu Skupski Team Sejny. Wygraliście 1-0 z zespołem Fraser Amsterdam FC w ostatniej tak naprawdę minucie. Jak oceniasz spotkanie, bo mecz był naprawdę wyrównany?
Mecz był bardzo ciężki. Amsterdam to bardzo wymagający przeciwnik, ale na szczęście udało nam się udźwignąć ten mecz. Zasługa całego zespołu oczywiście.
Czy w czasie spotkania było zwątpienie, że przegracie ten mecz?
U nas nigdy nie ma zwątpienia, nawet jak przegrywamy 3-0.
Jakie macie cele na ten sezon?
Powtórzyć sukces tamtego roku, czyli trzecie miejsce.
Jaka atmosfera w ogóle w drużynie?
No, wszyscy się jakby jesteśmy dobrymi kolegami, to więc zawsze atmosfera jest dobra, wszyscy trzymamy się razem i będziemy walczyć każdy jeden za drugiego.
Czy po strzeleniu bramki przez ciebie poczuliście, że wygracie ten mecz?
Oczywiście, że tak, już była ostatnia minuta, więc tylko musieliśmy to utrzymać trochę bardziej. Zagraliśmy defensywnie i udało się dowieźć wynik.
Gratulacje ze zwycięstwa i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękujemy.
Wojciech Łada z zespołu Opakowania Kartex, zdobywca trzech bramek, zdobyłeś hat-tricka. Wygraliście 4-3 z zespołem Porta Active Team w szlagierowym meczu. Jak oceniasz spotkanie?
<laughs> Na pewno wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie i ciężko było. Oczywiście Porta bardzo dobry zespół.
Się udało, pomogłem zespołowi, no i tyle.
Przegrywaliście w pierwszej połowie 2-0. Co myśleliście w tym momencie?
Na pewno nie poddaliśmy się i wiedzieliśmy, że jeszcze będziemy mieli okazję i walczyliśmy do samego końca i się udało.
Jakie macie cele na ten sezon?
No, chcieliśmy każdy mecz wygrać kolejny i póki co jakoś tam w miarę idzie. No i zobaczymy, co będzie dalej.
Jak najbardziej mogę przyznać, że to był jeden z lepszych meczy tej edycji Top Liga Masters. Oby tak dalej. Życzę ze swojej strony kolejnych 3 punktów w kolejnym spotkaniu.
Dziękuję bardzo.
Czy chcesz może kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam cały Kartex i
Mariusz Gałczyk, sędzia tegorocznej ligi Top Liga Masters. Jak oceniasz poziom sportowy tegorocznej ligi?
Ja uważam, że z roku na rok jest coraz wyższy ten poziom. Przyjeżdżamy tutaj bodajże już trzeci rok z rzędu i widać postęp. Mi się wydaje, że można tutaj pochwalić organizatorów, że ta liga to jakby zgłasza nowe drużyny, ale młodych chłopaków, czyli to jest liga na przyszłość. Ci młodzi piłkarze tutaj będą grali przez wiele, wiele lat i to jest cieszy, że ta piłka nożna jest tak promowana w Suwałkach.
Ostatni mecz między Bonzo Suwałki G-Soft Team. Co tam się wydarzyło w ostatnich sekundach z czerwoną kartką?
No wiadomo, to są młodzi chłopcy, gdzieś tam ambicja, gdzieś tam jedna drużyna młoda, druga młoda, gdzieś tam chłopaki chcą wygrać każdy mecz, jest dużo walki, czasami gdzieś wprowadzą się jakieś nerwowe zachowania. No troszeczkę jednego chłopaka poniosły emocje i nerwy. Najpierw dostał żółtą kartkę, później nie zgadzał się do końca z decyzją naszą, zaczął też tam różne słowa gadać i nie zgadzał się z naszymi decyzjami, do przeciwnika, tam odepchnął przeciwnika i dostał bezpośrednio czerwoną kartkę.
Czy według Ciebie jakiś jest z tych wszystkich drużyn faworyt do zwycięstwa w tegorocznej lidze?
Kurczę, jest parę drużyn takich naprawdę fajnych. Dzisiaj mieliśmy na przykład mecz, gdzie faworyt, można powiedzieć, organizator mówił, że faworyt tutaj i spokojny będzie mecz. Okazało się, że był mecz na styku i skończyło się wynikiem 5-4, także ciężko ocenić tutaj, kto będzie na pierwszym miejscu na koniec ligi, bo naprawdę drużyny z doła tabeli potrafią też postawić ciężkie warunki dla przeciwników z górnej części tabeli. No ale jest, naprawdę, jest parę fajnych takich drużyn, które mogą tutaj zdobyć pierwsze miejsce.
Dziękuję bardzo za chwilę rozmowy. Jeszcze raz dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.